Trzy kobitki, brunetka, ruda i blondynka, idą przez pustynię. Nagle pojawił się lew. Brunetka odważnie nabrała dłoń piachu i sru mu w oczy. O, lew podrapał się, powarczał, powiercił, a odwrócił się i uciekł. Idą dalej. Drugi lew, tym razem ruda, chwyciła piachu i sypnęła mu w oczy. Lew zaczął trzeć łapami, a i tylko sobie zatarł, wkurzony się odwrócił i uciekł. Idą dalej. Nagle całe stado lwów. Brunetka z rudą w nogi, chodu. A blondynka idzie sobie. Ej, głupiano, czemu nie uciekasz? Ja nie sypałam.